Jesteśmy w warszawskiej fabryce Norblina, gdzie w 23 punktach gastronomicznych oferujących kuchnię z całego świata wdrożyliśmy system iPOS. Rozwiązanie zostało opracowane specjalnie z myślą o food hallach. Każde stanowisko w Food Town zostało wyposażone w innowacyjną, jedyną na rynku kasę wirtualną na terminalu płatniczym, monitor POS oraz aplikację do prowadzenia sprzedaży dla gastronomii. Właściciele punktów gastronomicznych mają dostęp do danych o swojej sprzedaży w iPOS Web, platformie, do której trafiają wszystkie informacje o transakcjach. To jedyny system na rynku, który pozwala zrezygnować z urządzenia fiskalnego. Na terminalu została zainstalowana wirtualna kasa fiskalna w formie oprogramowania stworzona przez iPOS.
Food Town w Fabryce Norblina jest nową powierzchnią w Warszawie. Przyjmujemy około 40 tysięcy gości tygodniowo, dlatego potrzebujemy stabilny system do ich obsługi.
Wdrożenie systemu iPOS we wszystkich punktach gastronomicznych to znaczne korzyści dla najemców. Każdy z nich oszczędził około 3000 zł, ponieważ nie musiał inwestować w tradycyjną drukarkę fiskalną. Zyskał wygodny, łatwy w użytkowaniu system sprzedażowy, który pozwala na sprawną obsługę klienta. Otrzymał dostęp do iPOS Web, platformy, która raportuje w czasie rzeczywistym wyniki sprzedaży, informacje o pracy personelu i dane o stanach magazynu. Dzięki temu każdy właściciel punktu sprzedaży może na bieżąco z dowolnego urządzenia z internetem zarządzać swoim biznesem. Rozwiązanie pomaga także w rozliczeniach z zarządcą Food Town. System automatycznie raportuje wyniki i nalicza opłaty za najem lub prowizję od obrotu. Najemcy nie muszą sporządzać raportów. iPOS robi to za nich. Wdrożenie systemu iPOS pozwoliło na scyfryzowanie procesów raportowania. Dzięki iPOS Web zarządca otrzymał dostęp do raportów i analiz dotyczących sprzedaży w całym Food Town, co pozwala lepiej planować kalendarz wydarzeń i akcji promocyjnych, a także dostosowywać ofertę gastronomiczną pod oczekiwania klientów.
Wdrożenie systemu zrealizowaliśmy w ciągu zaledwie 4 dni, łącznie z instalacją systemu i szkoleniem personelu. W iPOS dostarczamy rozwiązania kompleksowe, all-in-one. Oferujemy sprzęt, oprogramowanie sprzedażowe, płatności bezgotówkowe, opiekę serwisową i wsparcie infolinii. Nasze rozwiązania kierujemy zarówno do przedsiębiorców prowadzących punkty detaliczne, usługowe i gastronomiczne, jak i do sieci handlowych i franczyzowych. System iPOS stanowi użyteczne narzędzie dla zarządzającego całym obiektem, jak i dla przedsiębiorcy prowadzącego kilka punktów sprzedaży. Jeśli jesteście Państwo zainteresowani naszym systemem, to zapraszamy do kontaktu.